Alert, alert, odpalamy trzeci, prawdopodobnie finałowy i najbardziej soczysty odcinek sagi pod tytułem Klątwa Tańca z Gwiazdami. Mamy wreszcie odpowiedź na wszystkie pytania. Pamiętacie? Najpierw było tajemnicze trzymanie się za ręce. Potem był publiczny, pełen czułości uścisk na scenę. Wszyscy pytali, o co tu chodzi? Jaki jest cel tych wszystkich czułości? A my znamy już odpowiedź. Celem była podwyżka. Tak jest, jak donosi Pudelek, Agnieszka Kaczorowska za ten sezon z Tańca z Gwiazdami dostanie, uwaga, 15 tysięcy złotych za jeden odcinek. To o 5 tysięcy więcej niż w poprzednich edycjach. Przypadek? Nie sądzę. W alercie celebryckim łączymy kropki. Myślicie, że dostała podwyżkę, bo jest najlepszą tancerką? Być może, ale my mamy inną, bardziej cyniczną i prawdopodobną teorię. Dostała podwyżkę, bo jest maszyną do generowania kontentu, bo doskonale wie, że jedno trzymanie się za rękę i jeden uścisk na scenie wygenerują więcej nagłówków i kliknięć niż najlepsza haha i najpiękniejszy walc. To jest, proszę Państwa, biznes. Czysty, piękny, bezlitosny biznes. Każdy rzekomy romans, każda klątwa, każdy skandal to są realne, brzęczące pieniądze w kontrakcie. Agnieszka Kaczorowska to nie jest tylko tancerka, to jest wytrwany medialny gracz. Ona nie tańczy tylko na parkiecie, ona tańczy z mediami. I jak widać po tej podwyżce, jest w tym absolutną mistrzynią. My jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest strategia godna podziwu. Krok pierwszy – stwórz drama i plotki o romansie. Krok drugi – idź do producentów po swoje. Szach i mat. A co z mężem? Cóż, mamy nadzieję, że przynajmniej część tej podwyżki pójdzie na dobrą terapię dla par po zakończeniu sezonu albo na bardzo, bardzo drogie wspólne wakacje. Co myślicie? Zasłużona podwyżka za talent i popularność? Czy może nagroda za skuteczne robienie szumu wokół siebie? Dajcie znać i subskrybujcie, bo my będziemy liczyć każdą złotówkę zarobioną na skandalu w tej branży.